Drodzy warszawiacy, kogo wy wybraliście na prezydenta swojego miasta? Boże kochany. Ja pomijam już fakt tego, że chodzi po knajpach, przedstawia się jako właściciel Warszawy, no bo mówi, że to jest jego miasto i każe sobie tam grać muzykę, jaka mu się tam podoba. No to, to, no to zwykłe buractwo i słoma z butów, no to, to inaczej tego określić nie można. Ale to wszystko jest nic w porównaniu do sytuacji, jaką opowiem wam teraz. W, w centrum Warszawy zaparkowałem jak praworządny obywatel, wykupiłem miejsce parkingowe. Tu macie ten bilecik. Przychodzę sobie o czasie i co spotykam? Zaraz wam pokażę. Otóż spotykam opłatę dodatkową, ale to jest nic, no bo opłata jak opłata. Popatrzcie na kwoty. dwieście pięćdziesiąt złotych miałbym rzekomo zapłacić, dopłacić, bo się spóźniłem te kilka minut, choć powtarzam wam, byłem o czasie. To, to znaczy, że mają oni poprzestawiane zegary. E, to jest po prostu niedorzeczne. E, jeżeli w ciągu siedmiu dni bym zapłacił, to sto siedemdziesiąt. I ja zachodzę e, po prostu i mam jedno pytanie do pana prezydenta Warszawy. Powiedz mi, człowieku, tylko na jedno pytanie mi odpowiedz. Czy ciebie popierdoliło już do reszty? dwieście pięćdziesiąt złotych ściągać z ludzi, bo się spóźnili kilka minut do samochodu? Człowieku, przecież to jest jak ściąganie haraczy. Ty nie rozumiesz tego? W jakim mieście się płaci dwieście pięćdziesiąt złotych za to, że ktoś się spóźnił kilka minut do samochodu? No nie, no to jest Al Capone mógłby się od prezydenta Warszawy uczyć, od obecnego prezydenta Warszawy uczyć, jak się robi interesy na mieście. Naprawdę. To mógłby, to by, to by był nauczyciel Al Capone. No ja nie dam się zastraszyć, ja haracz nie płacę, także na mnie nie licz, prezydencie Trzaskowski. Pozdrawiam.